Dzięki temu, że udaje Lorda Mózga, Mojo zyska zaufanie atomówek. Dostanie się do laboratorium profesora, w którym znajdzie jego najnowszy wynalazek. Generator czarnej dziury. Kiedy już Mojo dostanie się do laboratorium, Mojo wysadzi generator czarnej dziury i stworzy w ten sposób wir, który wciągnie atomówki. W ten sposób wylądują w straszliwej nicości. Raz na zawsze się ich pozbędę. Mua! <laughs> A teraz pora na...
Kolację!
Miło, że do nas wpadłeś, Lordzie Mózgu.
Tak, profesor nie mógł się doczekać twojej wizyty.
Nawet na mojej planecie słyszeliśmy o waszym profesorze Atomusie i jego naukowych eksperymentach. Z radością zobaczyłbym jego najnowsze dokonanie.
Tak, oto i ono.
<gasps> Naprawdę?
Spaghetti z klopsikami a la Atomus.
O, doskonale. To był najlepszy posiłek, jaki w życiu jadłem!
Bardzo dziękuję, panie Lordzie Mózgu.
Ale to jeszcze nie koniec!
Z okazji tego, że dziś u nas jesteś, przygotowałyśmy występ.
Wow! Nikt wcześniej nie przygotował dla mnie żadnego przedstawienia.
Witaj, o Lordzie Townsville, gdzie kilka spędzisz chwil. Ciesz się, bo tu atrakcji jest moc. Jeśli chcesz, to je zanotuj. A więc numer raz, plażę zwiedź. Numer dwa, do sklepu jedź. Numer 327, koniec pieśni już tej.
Brawo! Jeszcze, jeszcze! <laughs> Dziewczynki, bombowa zabawa! <laughs> Bombowa! Bo wiecie... Przepraszam na moment. Muszę szybko... Muszę udać się na stronę. <laughs>
Nie wiedziałem, że super z nich gospodynie. Dały mi nawet kosz prezentowy, wypełniony zabawkami i mieszanką bakaliową. Przez moment Mojo zapomniał, że chce je zniszczyć. No nic, pora włamać się do laboratorium, podłożyć bombę i...
Żeby wejść, musisz odpowiedzieć na pytanie zabezpieczające.
Niech będzie. Zadaję pytanie. Mojo zna odpowiedź na każde pytanie, ponieważ jest potężnym geniuszem.
Co atomówki lubią najbardziej na świecie?
Przecież to proste. Atomówki najbardziej na świecie lubią walczyć z mojem.
Zła odpowiedź. Odmówiono dostępu.
Nie chcę!
Masz jeszcze szansę przed zablokowaniem zamka.
Mojo musi poznać odpowiedź. Tylko jak?
Panie Lordzie Mózgu, pora na deser! Wszystko w porządku?
Tak. Myślałem właśnie o tym, jak bardzo tęsknię za swoją planetą.
O, nie smuć się. Możesz zostać u nas. Pokażemy ci, co lubimy najbardziej na świecie.
<gasps> Co lubicie? Poproszę. O rety, wygrałem! <laughs> Doskonale się bawiłem. To był najwspanialszy dzień w moim życiu.
To dlatego, że byliśmy tu całą rodziną.
Wszystko jest o wiele lepsze z rodziną.
Tak, więzy krwi są bardzo ważne. Więzy rządzą. Można powiedzieć, że najbardziej na świecie kochamy rodzinę.
Miło to słyszeć. Chwileczkę, coś ty powiedziała?
Najbardziej na świecie lubią rodzinę!
Odpowiedziałeś na pytanie zabezpieczające. Życzę miłego dnia.
Ho, ho, dzień moja na pewno będzie miły. <laughs> Niedługo, kiedy moja bomba wybuchnie, atomówki i ich wspaniały dom, w którym bardzo ciepło powitały lorda Mózga, zostaną wessane do straszliwej próżni potępienia! Mojo wygrywa! <laughs>